Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziękując ojcom jezuitom, którzy goszczą nas w tym pięknym kościele i w duchu właśnie wielkopostnej zadumy pragniemy wspólnie przeżyć dzisiejszy koncert pasyjny, a szczególnie wsłuchując się z jednej strony w utwory pasyjne, które były już przed chwilką wykonane przez solistów, zespół muzyczny, jak również za chwilę dokona się druga część koncertu, requiem francuskiego kompozytora Gabriela Fauré. Okres Wielkiego Tygodnia to czas szczególnie intensywny, bogaty w treści, o których mówi nam nasza wiara. Wiara, która w szczególny sposób ukazuje miłość Boga, ale równocześnie Boga, który tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Utwory pasyjne są znane już od XIII wieku. Początkowo były wyodrębnione z liturgii pieśni choralnych, ale równocześnie też samo słowo pasja ma szerokie znaczenie. Z jednej strony nawiązuje do samych treści biblijnych. Mówi również o kompozycjach wykonywanych w czasie liturgii. Jest wreszcie konkretnie także zwyczajem różnych pięknych tradycji ludowych, inscenizacji pasyjnych wykonywanych <clears throat> często w różnej formie artystycznej przez mniejsze czy większe zespoły osób, bardziej lub mniej, można powiedzieć, czasem profesjonalnych, ale z głębokim oddaniem włączającym się w klimat Wielkiego Tygodnia i treści pasyjnych. I wreszcie pasja, czyli skupienie uwagi na bóstwie, ale także na człowieczeństwie Jezusa Chrystusa, szczególnie w wymiarze przyjętego cierpienia i ofiary. Ta ofiara w szczególny sposób również zabrzmi dzisiaj w nutach pieśni pasyjnych, także w melodii requiem. Requiem szczególnie dzisiaj jest, można powiedzieć, osadzone w klimacie Wielkiego Tygodnia, aczkolwiek jest w ścisłym sensie mszą za zmarłych. Oddaje klimat zadumy nad życiem, nad cierpieniem człowieka, nad słabością ludzkiej natury, nad kruchością ludzkiego losu, nad śmiercią, przemijaniem, ale także nadzieją zmartwychwstania.
Pasji znajdziemy niejednokrotnie tak wiele dramatyzmu, różnorodnych napięć scenicznych, podkreślenia pewnych akcentów, podziału na role. W dawnych czasach części pasyjne śpiewali kapłani, chóry, pojedynczy soliści, ale w pewnym sensie w tej pasji uczestniczymy również i my wszyscy. Dlatego też w tym duchu zadumy wielkopostnej wszak już za moment Wielki Czwartek, Wielki Piątek, sobota Wigilii Paschalnej, wsłuchajmy się w melodię Requiem.